Wrzody żołądka i dwunastnicy, choroby brzuszne, kurba, ja wam się trochę rozgadam teraz. Słuchajcie, rozmawiałem ostatnio z różnymi osobami na temat tego. Ja zwalczyłem wrzody żołądka i dwunastnicy, a pytając się ludzi, nie? Tak mniej więcej trzydzieści pięć w górę, czterdzieści parę. Jak ty to, Sławek, wyleczyłeś? Bo słyszałem i kolega mówił, że ty sobie poradziłeś z wrzodami, nie? I tak z, dwie, z dwoma osobami ostatnio rozmawiałem. I tak, pytam się pierwsze zasadnicze pytanie. Czy palisz? Palę. Lubisz piwko popijać? No lubię. Zrezygnuj z tego. No to mówię tak. Albo żresz polprazol, kontroleki, jakieś pierdoły dalej, albo przechodzisz na dietę przy okazji. Oczywiście alkohol trzeba dać na bok i tu jest problem. Problem u Polaków. Zesraj się, a nie daj się, nie będzie się leczył. Znaczy, wróć, pseudo leczył, będzie narzekał, będzie marudził, dalej będzie napiżdżał brzuch, ale dalej te nałóg, piweczko po, po pracy, czy ten fajeczka jest. Pytam się kolejne pytanie, jak z jedzeniem? Jeśli słyszałeś od znajomego, to na bank znajomy wie, bo ja ludzi, naprawdę ludziom przekazuję wiedzę, yy, to na pewno ci mówił, że Sławek nie je świńskiego żarcia. Przestał jeść, bo ja się od tego ogólnie źle czułem. No i przetworzone. No nie, nie dam rady, ja muszę jeść świńskie, nie dam rady, nie przestawię się. No i to samo koleżanka. Aczkolwiek nie pije, ale z jedzeniem sobie nie radzi. Nie wiem obecnie jak, jak jest, bo już nie pytałem. I powiedzmy, powiedzcie, jak wy chcecie się wyleczyć. Jeśli ty jeden z drugim odgórnie powiesz, że ty masz w, w, no praktycznie w dupie, że nie zrobisz sobie diety, nie spróbujesz, nie rzucisz petów, tylko żresz te leki i potem będzie coraz więcej leków, a potem wrzodki mogą sobie popękać, no i szybciej skończycie pod ziemią. I nie rozumiem polskiego narodu, jak można być kurwa tak upartym, że będzie was wszystko napiżać, a wy dalej będziecie jęczyć, będziecie brali sobie leki? Chwilowo wam przejdzie, potem znowu wróci i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, że to leki nie leczą. Jeśli wy nie zmienicie nawyków. Mi zajęło dwa lata. Dwa lata i, i kolejne dwa lata, ma, znaczy dwa lata leczyłem i od dwóch lat ja nie wiem, co to jest ból żołądka. Nic. Nawet mogę sobie zjeść tych frytek, Jurek, co smażyłem ostatnio, widzieliście. Mogę sobie zjeść schabowego, ale jakbym pojadł tydzień, to się nawraca. Powolutku. Ja, ja po prostu znam już swój organizm, trzeba się nauczyć Co jeść i tak dalej, nie? Wiem, że jak już przeginam, to zaczyna mnie być ciężko w żołądku. Ja tego nie mam nic. Ja teraz nie czuję w ogóle brzucha, nawet jak się nażrę. Tyle, że nie mogę pozbyć się refluksu. Też pewnie ma większość z Was. Ale to genetyczne, rodzinne, ciężki temat z tym u nas, bo mam refluks gardłowy. Na szczęście nie mam zgagi i tak dalej. I ciężki temat jest to wyleczyć, nie? Aczkolwiek powiem tak. Muszę zakwaszać organizm, zakwaszam, czasem zapominam. No bo jak żołądek nie boli, to wiecie jak to jest, to człowiek troszkę olewa, nie? Aczkolwiek ostatnio mnie trochę męczy ta fleja, gula, czy nie wiadomo jak. Może kiedyś jakiś doktor się trafi, który powie zrób to i to, albo może i operację mi byłoby trzeba, bo z tego co wiem, mam rozciągniętą jak gumkę od gaci ten zwieracz. <laughs> Kurde. No niestety u mnie w rodzinie połowa z tym walczy i maluję, maluję. Kto tam jest spoza, to ogród zimowy sobie buduje. Także weźcie sobie do serca, że jak nie zmienicie nawyków, to się nie poprawi. Traficie na szpital. No, no ostatecznie wiecie, gdzie traficie. czterdzieści to już trzeba uważać. Ja z tym się bujałem od pierwszej boleści od trzydziestu siedmiu lat. Gdzie nie piję, nie palę, a niestety jest jak jest. Nie jestem jakimś otyty. Chuda, chuda szkapa i widzicie, nie? Tyle, dziękuję bardzo. Jeszcze z trzy klapki. Masz pytania, pytaj, weź to sobie do serca, bo jak nie przejdziesz na żarcie, a jak będziesz się mnie pytać zaraz, co jem i tak dalej, piję, wpisz sobie Stalewiak wrzody w Facebooku, wszystko znajdziecie. Kręciłem o tym bardzo dużo filmów. Podstawa to na dzień dobry sobie rumianek zaparzyć z dwóch rumianków. Zapaszcie, wypijcie, jak wam się zrobi na godzinę, półtorej, no to macie już problem z bebeszkami. Tak u mnie było. Ale pierwsze co, gastroskopia. Nara!